Dzień dobry, mam Brotherka na sprzedaż. Urządzenie stało w firmie. Znam jego historię, było serwisowane na bieżąco. Co było trzeba, się wymieniało. Na pewno w środku siedzą oryginalne rzeczy. Oprócz tonerów, no bo tam tonery to wiadomo, że to tam te każdy, większość stosuje zamienniki. Dobra, pokażę, jak ona aktualnie drukuje. Nie ma się czego przyczepić tak naprawdę. Zaraz postaram się to pokazać. Ma zrobione ona tak 96 tysięcy, gdzieś w tych granicach. Trochę podrukowała, ale ona tam została wymieniona nie z powodu tego, że się uszkodziła, tylko ona już na zbyt dużo stanowisk potrzebne było większe urządzenie tam zainstalować i po prostu została wycofana. To jest jej wydruk. Jak ktoś potrzebuje druku kolorowego do firmy, jakieś logo przedrukować w tanich pieniądzach, bo ona tak, toner tak na aukcjach tak z 53 zł kosztuje. Mniej więcej. Jest ich 4, bo to jest drukarka kolorowa. Do niej są założone tonerki używane, to nie są nówki, ale nie są zużyte. Nie są zużyte, bo tak patrzyłem mniej więcej, zużyte wymieniałem. Proszek jest rozłożony na całości, nie ma prześwitów. Wydrukujemy raport urządzenia. Bo ona ma dwustronny druk, dwustronny skan, Wi-Fi, dotykowy wyświetlacz. No, fajny sprzęt. Jak do małej firmy. Tani toner, tam mniej więcej 5 groszy to wychodzi za kartkę, to całkowicie nieźle.
No chyba by musiałbym ją wysłać małą półpaletą, bo ona tak z 30 kg waży. Jak zwykłym kurierem bym ją puścił, bym miał problem z kartonem, żeby ją jakoś zabezpieczyć. No i ją połamią, tak podejrzewam, by ona musiała pójść właśnie na palecie. To najwyżej zrobię niższą cenę, żeby ta paleta się jakoś tam wyrównała. O, to są statystyki jej. Miała do resetu element grzewczy i zespół lasera, te dwie rzeczy. Zresetowałem to, żeby nie wywaliła tych komunikatów, bo to ciągle będzie irytowało. A one, te elementy są w dobrym stanie, ich nie trzeba wymieniać. Zresztą jeszcze zrobię zdjęcie tego, to żeby było w lepszej rozdzielczości, bo to jest do niej piec. Ten element grzewczy tak zwany. Nie ma żadnych zadrapań, uszkodzeń na powłoce. Całkiem dobrze wygląda. Zeskanujemy jeszcze u góry, żeby ten górny podajnik popracował, żebyście zobaczyli. Dobra. Kopia dwustronna. Można zrobić właśnie dwustronny skan, ale my zrobimy, żeby jednostronny przerabiał na jednostronny na dwustronny. Nie, na 3 zrobiłem. Czekajcie.
A, bo wybrałem poprzednio złą opcję na tym, tą główną. Dobra. Ten plasticzek jest trochę przyżółcony, na słońcu mi widać, że stała. W razie pytań piszcie. Pozdrawiam.